Siemano, siemano. Słuchajcie, z rana. Siemano z rana. Szybka akcja. Jadę odstawić auto. Bo umówiłem się w tamtym tygodniu na zrobienie rozrządu. Wiecie dlaczego? Ponieważ nie mam żadnych informacji odnośnie tego, kiedy był tu rozrząd zrobiony. Jest sto sześćdziesiąt tysięcy teraz na liczniku. I powinien niby być zrobiony. Tam pasek czy coś. On tam zaglądał niby, no niby, niby wygląda w miarę, nie? Ale problem jest taki, że nie mamy dokumentów. Problem jest taki, że patrząc na to, kiedy był ostatnio serwis zrobiony, po kondycji oleju, który tu był, no to też, no to wiecie, o co chodzi. To tak jakby samo wpłynęło na mnie, że muszę zrobić ten rozrząd, bo filtr jeden, drugi to tam był bardzo, bardzo dawno temu dotykany. To ten olej nie był w dobrej kondycji. Zresztą pamiętacie, puszczał chmurkę, a teraz nie puszcza. Po serwisie nic się nie dzieje. Po serwisie nie mam, nie mam żadnego na razie odpukać problemu. On nawet tak troszkę nierówno chodził, coś z nim było. <clears throat> Więc zrobimy ten rozrząd, żeby mieć takie sto procent, wiecie, na następne sto tysięcy spokoju. Ja o swoje samochody dbam, jeżeli chodzi o techniczne sprawy, bo one mogą wyglądać różnie, tak jak ten Mercedes, on tam, wiecie, rdza go zjada, on nic nie musi robić, a go rdza zjada. <laughs> To tak, taka buda, ale technicznie ten samochód cały czas był gdzieś tam, wiecie, dopilnowywany. Później na koniec już był olany, ze względu na to, że już wiedziałem, że on idzie już, wiecie, do, do Żyda. Na szrot idzie niestety, więc w tym tygodniu, jak się uda, maksymalnie w niedzielę będę musiał go wypakować, zgłosić, wiecie, żeby poszedł w piździec, bo stoi na drodze, tylko wkurza ludzi. Ale poza tym e, o te sprawy techniczne trzeba dbać, hamulce i tak dalej. Okazało się, że tu na przykład nie jest problem z hamulcem, tylko jest urwany kabel od sensora, od, e, od hamulca. I dlatego pokazywało na przykład wymianę dysków, a ten, wymianę tarcz, a nie, nie, nie ma takiej potrzeby. Także widzicie, nawet takie rzeczy też ogarniemy, bo później jakaś czujka błędnie pokazuje nam stan właśnie hamulców. Także to jest ogarnięte w tamtym tygodniu. Dzisiaj zrobimy rozrząd. Przy okazji znowu wymiana <laughs> oleju będzie. Nie wiem, jak on to zaplanuje. Nie, bo to przecież musi spuścić olej.
I Volvo jest w naprawie, może będę miał update, kiedy Volvo będzie naprawione, bo koszt mniej więcej już znam. Tam mówił około sześćset pięćdziesiąt funtów będzie kosztowała cała naprawa wraz z nowym przeglądem. I to jest dobra wiadomość, bo wiecie, <clears throat> ja go naprawię i ja mam taki plan gdzieś tam z tyłu głowy, że go zostawię. Moja żona tak mówi, że nie, że za drogie to auto i tak dalej, ale z drugiej strony wiem, jak bardzo jej się podobało jeżdżenie tym samochodem. I to było jej takie auto, wiecie, wysoko siedziała bezpiecznie. Mini, to czuję, że to tak na chwilę się pojawiło w domu. Możliwe, że zdecyduje, że będzie chciała te Mini teraz, nie wiem. Ale na tą chwilę ja tam y, dalej próbuję jakby ocalić te Volvo, a jeżeli nawet y, miałbym, zdobył jakoś, y, poczuł, że mogę, to naprawiłbym kilka rzeczy takich związanych z blacharką, żeby te Volvo wyglądało trochę lepiej, bo tam ten błotnik szczególnie z jednej strony jest taki, wiecie, poszarpany. Błotnik mogę dostać za grosze, nawet pewnie w tym samym kolorze, że to mógłbym to wymienić, nie? Od razu samochód będzie wyglądał inaczej. Poza tym co? Lecimy. Mechanik, kawa i kończymy tą robotę. Let's go. Nie uwierzycie, historia tego dachu i tej wyceny. To jest po prostu jakiś kurwa nightmare. Klientka, bo ona tego samego dnia, jak ta agencja do mnie telefonowała, wysłała mi adres, to było w czwartek w tym tygodniu, wieczorem do mnie telefonowała i też chciała się umówić. Ja się już z nią nie umówiłem, no bo powiedziałem, że z agencją się umówiłem. W sobotę nie spotkaliśmy się, dopiero się spotkaliśmy w poniedziałek, bo ja po prostu nie mogłem w sobotę. Już klientki nie było, bo klientka osobiście miała być w sobotę, ale jej nie było. I w poniedziałek była tylko babka z agencji. Ja jej powiedziałem, jaka jest sytuacja. Ten filmik został dołączony wczoraj tam pomiędzy, jak wspomniałem o tym, yy, odnośnie tego dachu i tej, tej kondycji strukturalnej tego dachu. <laughs> Słuchajcie, siedemset funtów płacicie za kawałek papierka, który nie pokrywa nic. Na koniec ona jest na końcu taki jakby exchange już, czyli czeka na dokumenty, które zostaną już ogarnięte do tego, żeby dostała klucze od tego domu. I nagle znajdujemy taki problem, który powinien być znaleziony przez surveyora, który te, tą osobę, która idzie tam, robi ten raport, że zwróci na to w ogóle uwagę. On tam w ogóle chyba nie wszedł, z tego wynika. Ta z agencji powiedziała, że on chyba tylko dronem latał dookoła komina. Ale na samym lofcie, na tym poddaszu nie był, z tego wynika. Jakim kurde cudem tam nie był, nie mam zielonego pojęcia, a powinien. O, więc ja y, powiedziałem jej, jaka jest sytuacja. Ona miała mi wysłać raport, bo mówię, kto robił ten raport, jeżeli takich rzeczy nie widział. I ona nie wysłała mi tego, czyli zrobiła to z premedytacją ta z agencji, żeby nie eskalować problemu. A ja jestem osobą, która wręcz czuje się zajebiście w takich momentach. Więc ja spokojnie pójdę i powiem, nie mówisz prawdy.
E, nie masz racji. Wiecie, no trochę doświadczenia już życiowego mam, jeżeli chodzi o tą pracę. Zmierzam do brzegu. Słuchajcie, i teraz dzwoni przed chwilą do mnie klientka. Jak, jak to wygląda, bo ona nie do końca rozumie, bo ta z agencji nie prze-, y, powiedziała, że jest tam jakiś issue, ale nie, nie, nie chce powiedzieć, y, znaczy nie powiedziała jej dokładnie co, bo powiedziała, że nie, y, to, że budowlaniec mówi, że tam nie tylko flashing, tylko tam coś jeszcze trzeba było zrobić, ale to nie jest jakiś tam chyba problem, czy coś takiego. Tak to chyba miało wyglądać, tak to miało być przedstawione. Po prostu zakłamała, czyli już czułem, że ona nie chce przekazać informacji. Klientka zdecydowała sama, że do mnie zatelefonuje, żeby dowiedzieć się, jak, jaka jest realna sytuacja. I ja jej powiedziałem, słuchaj, nie wiem, dlaczego ona jeszcze tego raportu, raportu mi nie wysłała, nie wiem, dlaczego zataja ci informacje, które ja jej przekazałem, ale ja ci powiem, jak jest. Nie? I jej to powiedziałem, czyli cała ta struktura tego dachu, najlepiej, żeby go zdjąć, wymienić wszystkie te belki dachowe na nowe, tą podstawę, te podparcie i tak dalej, no bo przecież to jest, to jest jakiś dramat, co tam jest. I ona jak to usłyszała, i ona mówi, jak to? A ja mówię, no tak to, no to, to co ja powiedziałem tej z agencji. A ona mówi, to ona mi coś innego powiedziała. Ja mówię, dobrze, no to w takim razie, no, no to już mamy taki, wiecie, dokładny obraz tego, że agencja chciała trochę zataić pewne detale, żebyś, żeby dokona, została dokonana transakcja do końca, a później co będziesz z tym robiła, to już twój problem. No. I jestem umówiony z klientką na to, żeby się spotkać tam jeszcze raz. Bo ona teraz to już nie wie, co ona ma robić. Czaicie? No. Ja powiedziałem jej o kosztach, mówiłem, że to będzie minimum piętnaście tysięcy, nie? Bo to jest takie zerwanie dachu, położenie dachu z powrotem, wymiana drewna, ale to trzeba tak naprawdę fizycznie wszystkie dachówki zdjąć, założyć, wiecie. Większość tych dachówek zostanie e, uratowana. Tam jakieś plastiki czy rynna to są grosze, ale, ale no sama robocizna, nie? I drewno. I tak to wygląda, słuchajcie. Także nie ufajcie żadnym e, raportom, bo, bo nie. Milionowy przykład z kolei wskazuje mi tylko drogę na to, żeby mówić o tym coraz głośniej, że jeżeli chcecie kupić dom, stać was na to, macie takie możliwości kredytowe, nie ufajcie jakiemuś tam panowi, który przychodzi i wycenia, nie wycenia, tylko określa kondycję domu, tylko weźcie zaufaną osobę Jakiegoś budowlańca najlepiej, który jest multi-skill, czyli robi różne rzeczy albo prowadzi większe projekty, żeby wpadł z wami, tak jak z mechanikiem, jak go bierzecie na zakup samochodu. Jeżeli tego nie robicie na przykład, no to liczycie na farta, że ten sprzedający wam po prostu mówi prawdę. A później się okazuje często i gęsto, no ile takich historii było, że jednak ten samochód ma jakieś wady. Więc warto wziąć takiego budowlańca w tym wypadku, iść z nim, obejrzeć dom, jeden, drugi, zapłacić te minimum fee, słuchajcie, temu człowiekowi za jego czas, ale przynajmniej będziecie bardziej pewni tego, co kupujecie. Nie? I decyzja wtedy będzie już taka wasza, no wasza, wasza. Przynajmniej będziecie wiedzieć więcej, a nie tylko coś tam jest napisane, coś nie napisane. No jest dramat, słuchajcie, więc no słabo wyszło, że ta agencja tak się tak zachowała. Teraz ta klientka będzie pewnie po rozmowie za chwilę z tą panią z agencji. Nie wiem, jak to się skończy, ale na pewno nie będzie to miła rozmowa. Let's go. Dobrze, słuchajcie, więc co? Najpierw kontynuuję ze skirtingiem. Pomaluję to, te drzwi, tu skończę, tu pomalowane i pomaluję te drzwi. I dopiero wrócę do tych drzwi, żeby je przemalować drugi raz. Bo tak wiecie, pierwszy raz to one słabo pokryły, bo to były brązowe drzwi. Więc to pomaluję. No i oczywiście tak przeszedłem dookoła i zobaczyłem, czy nie ma żadnej kropki, bo wiecie, można by było coś przeoczyć. Więc od razu tutaj wytarłem. Ale to jest coś nowego. Nie, to jest kurz. Boże Jezu. Pierdolca dostaję. <laughs> Dobrze. Zobaczcie, jak tu podłoga pracuje. Tu, tu jest jakiś dołek ogólnie. To wczoraj mówiłem o tym. Nie wiem, dlaczego tak tu jest. Tu jest wszystko ok. Ta podłoga, która jest tu pod spodem, ona jest małym problemem, wiecie? Bo tu jest ok, tu jest ok. Czy ja gdzieś mam brudne ręce? Nie. Dobra. A, tu jest coś na tych rękawicach, dobra. Mówię, co jest grane? Dotknąłem i nagle jest problem. Także ja tu jeszcze coś położę na tą deskę. Ale fizycznie co ja mogę zrobić? Tu już nic nie zrobię, słuchajcie. Ona wybuchnąć nie wybuchnie, tylko po prostu ma tutaj dziurę. I taka sytuacja. Więc jak przyjdzie tu szafka, nie? Bo tu ma stać szafka, to ona dociśnie tą podłogę wtedy, nie?
Tu, tu jest jakiś taki mały dołek. To wczoraj zauważyłem właśnie, że, że jednak ta podłoga jeszcze potrzebuje. Tu się ładnie przegięło. Tam też, także nie jest źle. Te pianino wczoraj dojechało tutaj. Pani już je wyczyściła, także one stanie tu, na tej ścianie. <laughs> To jest taniec radości, taniec niepewności. E, słuchajcie, drewno mam przemalowane, jeszcze tu je gdzieś tam miejscami potaczuję, bo tam gdzieś od pędzla, e, ale to na spokojnie. Na razie to przemalowałem, to przemalowałem i tu przeszedłem za róg. Tu muszę okleić dół, bo jest nieoklejony, i okleić szybki. Drzwi maluję tylko z tej strony, także powinno w miarę szybko pójść, ale nie chcę malować bez oklejenia. Nie ma się co śpieszyć, dużo tego nie zostało, więc taśma i lecimy z tym. Maluję. Słuchajcie, o, te drzwi, a później tamte jeszcze na raz. Poprawić skirtingi. Jeszcze chwila. Później taśmę. <laughs> Mam nadzieję, że da się je oderwać. Słuchajcie, zacząłem malować te, te drzwi na drugi raz. Najpierw od tej strony. Ten, ten czas to po prostu spierdziela, nie? Teraz <clears throat> tamte drzwi są pomalowane. Czy to, czy ja zdążę ze wszystkim dzisiaj? To nie wiem. Wczoraj, jut-, na jutro umówiłem tam wymianę tych okien da-, dachowych. Ale coś takiego mam wrażenie, że będę musiał chyba zostawić to na piątek albo na później, na piątek. Bo i tak do trzeciej jestem w czwartki. To jeszcze nie wiem, ale na razie to tak sobie próbuję, wiesz, wymyśleć alternatywę, nie? Bo jak będę musiał wrócić czy coś, kurde. Zobaczę, jak te taśmy będą się odrywały. Gdyby trzeba było coś zrobić.
To nie chciałbym teraz sraczki dostawać, że muszę to skończyć, wiecie. Wolę przyjechać nawet na dwie trzy godziny i zrobić to tak jak trzeba, niż śpieszyć się na siłę. Nie? Także pierwsze co, to malujemy najpierw pędzlem wszystkie te dekory. Malowane były wczoraj, ale nie pokryło to ładnie. Powiem wam szczerze. Jednak te ciemne to potrzebuje minimum dwa razy takiego ładnego malowania, żeby było biało-biało. Żeby nie było takich prześwitów gdzieś, nie? No i to jest ważne, jak ciągniecie pędzel. Ja na razie tylko sobie taki pierwszy kołcik robię. Ogólnie później wracam i wszystko ładnie pędzluję od A do Z. Na razie to jest takie jakby nakładanie farby. Upewnianie się, że wszędzie jest ładnie i mokro. Nie? Jak ten etap będę miał zrobiony na przykład, tak jak tutaj. Biorę sobie pędzel. Ładnie ściągam farbę i, i, i poprawiam wszystkie miejsca ładnie od każdego roga. I wtedy jestem pewny, że nic mi nie poleci, żeby żadnego sopla później nie było. Wyobraźcie sobie, przypomina, przypomniała mi się historia. W Szwecji kiedyś, jak malowaliśmy z ojcem, nie? To taki gościu powiedział mojemu ojcu, że on w ogóle maluje okna bez, bez taśmy. Że on nie bawi się w oklejanie, tylko maluje pędzlem wszystko, takim okrągłym, na gotowo, nie? Ja, szczerze, mogę tak pomalować, ale kurde, ile to jest pieprzenia się. Taki, wiecie, jest... No, jak ktoś ma rękę do, do pędzla i już tylko to robi non stop, no to może wziąć takie coś na siebie, ale ja myślę, że taśma też pomaga raz, żeby zrobić coś prosto, szczególnie na starych e, oknach czy drzwiach, tak jak tutaj, żeby tą linię później wyprowadzić, że to nie, nie leci jak pędzel poszedł. A dwa, no nie zachlapiecie też tej szybki, nie oszukujmy się, nie? Bo możesz malować, później będziesz chciał wałkiem poprawić czy coś i jest zachlapane. To, to, to jakby tak ma dwie strony, nie? Ja uważam, że lepiej użyć taśmy ostatecznie.
Ale pamiętam to, jak gościu mówił, że nie, że nie okleja. Już wszystko z ręki, nie? Nie, taki stary malarz chyba, bo old fashion. Szczególnie te wgłębienia, to musicie tysiąc razy przepatrzeć je, żeby na pewno było ok. Ja jeszcze będę patrzył na koniec oczywiście, na razie, ale chcę, żeby było biało, nie? Lecimy. Pierwsza dwadzieścia, słuchajcie. Pierwsza dwadzieścia, ja mam wszystko pomalowane. <clears throat> Nie śpieszę się z tym zrywaniem taśm. Szczególnie tu, gdzie jest najbardziej mokro. Przeszedłem wszystkie skirtingi. Tam parapet jeszcze pomalowany i tak dalej. Tu wszystko, te drzwi zostały pomalowane jeszcze raz. Wszystko tam, to tylko kawałek parapetu. Tutaj wszystkie skirtingi obszedłem dookoła. Gdzie jeszcze i tak myślę, że tu na rogu za chwilę poprawię, bo takie mam jakieś wrażenie, że coś przebija. I tutaj, tak? I co? I tyle, słuchajcie. Także będziemy za chwilę sprzątać. No. Dobrze, słuchajcie, wszystko mam, nie? Otaczowałem, tam nawet ścianę jeszcze potaczowałem. <laughs> I podchodzę, ja półek nie pomalowałem. Więc muszę te półki pomalować. Już prawie myślałem, że wszystko mam. Będę zbierał, mówię, taśmę. Tu już zacząłem zrywać, tu zerwałem. Tu prze-, przetaczowałem, bo jeszcze mi się nie podobało. I idę, słuchajcie, ostatnie półeczki. Oficjalnie mówię, że skończyłem projekt. Teraz tylko trzeba posprzątać. Czyli pozabierać taśmy, upewnić się, że nie ma niczego tu, żadnej kropeczki i tak dalej. Także półeczki zostały przemalowane. Belkę też jeszcze odświeżyłem. Taki jestem. <laughs> Więc żeby było pięknie i ładnie. Pamiętacie, ta belka szła sobie z lewej do prawej. Ja ją skróciłem. Od razu na samym początku stwierdziłem, że tak nie może być. Także jest. Farbę zostawiam do samego końca. Nie myję wałeczków ani pędzli, bo gdybym coś gdzieś, wiecie, to jeszcze taki mały touch będzie. Więc jest super. Jestem zadowolony. Dobra, zbieram się od kuchni. Wynoszę wszystko na zewnątrz.
To warto zabrać uwagę.
Wracając do tematu tasim, nie?
To w zasadzie testowali jako
Wiecie, co jest przyjemne? Właśnie jak odkrywacie, nie?
Zobaczcie ją z tyłu, popatrzcie, o co, o co w tym wozie chodzi.
Że jest pięknie.
Tak
A jak jest gorzej, no to trzeba tam sobie, wiecie. Ale jak położycie taśmę tak, jak powinna być położona, z takim minimalnym odstępem,
Tego typu inne samochody, które wąziutkich kątach, czy były z tej...
to jest bajka.
Jest sam środek nocy. Ostatnie kilkadziesiąt godzin.
Jeszcze tylko zamiatanie. Dobra, milion zdjęć, słuchajcie, lecimy z tym. Mam wszystko. Pokażę wam, co tu się wydarzyło od samego początku. Ci, co nie wiedzą, ten pokój miał taką teksturę, a nie, a nie plaster, cokolwiek to było na ścianach, to były jakieś rzeźby. Trzeba było to zaciągnąć dwa razy, później trzeci raz przyszlifować, pomalować. Także taki jest efekt końcowy. Zdążyłem jeszcze powiesić telewizor, obmalować wszystkie listwy, położyć nową podłogę, obrobić cały ten kominek, pomalować te wstępne półki, ale to jest najmniejszy problem. Projekt główny to jest ta kuchnia, zanim wam ją pokażę do końca. Pokażę wam, że jeszcze w tym pomieszczeniu tutaj też również zdąży, udało nam się zmieścić raz, że szafkę górną, dolną, ten sam blat kamienny, zlew montowany od spodu, suszarka, pralka, duża wieża pod sam sufit. To były po prostu milimetry, że to się udało tutaj włożyć. No i kuchnia, słuchajcie, wbijamy się. To jest najpiękniejszy chyba element tej całej kuchni. <laughs> No super, z tymi światełkami w środku e, ładnie to naprawdę wygląda. Te wszystkie światła i tak też były nowe, wymieniane wraz z tym światłem tutaj bocznym. To też było wymieniane. Podłoga oczywiście już wspominałem, po całości jest położona nowa. No i kuchnia z kawałkiem wyspy, ten sam kamień. Tutaj jak widzicie, specjalnie powoli idę, żebyście mogli zwrócić uwagę na detale, te wszystkie zacięcia, rogi. Naprawdę kawał fajnej roboty z mojej strony, mi się to strasznie podoba. Te wykończenia, one są takie, wiecie, takie jak mają być. Wszystko jest ciach, nit, jak to mówią Anglicy. Także tak wygląda kuchnia, lodówka wolnostojąca, nowy piekarnik, nowa płyta grzewcza, wyciąg, który idzie na zewnątrz, jedna wieża, kilka szuflad, tam mamy cargo, wolnostojąca zmywarka. No i tak, taki jest efekt końcowy, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się podoba również jak mi, bo kosztowało mnie trochę to krwi. <laughs> Więc lajki, subskrypcja, komenty, mile widziane. <laughs> Ale tylko te dobre oczywiście. <laughs> Żartuję. Słuchajcie, także popatrzcie jeszcze raz. Naprawdę ten projekt robi robotę. Jedno, jedna z takich większych kuchni, powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o ilość tych szafek i tak dalej. No i cały ten projekt związany z podłogą, szpachlowaniem, malowaniem. No było tego trochę. Jeszcze na koniec udało mi się tutaj wcisnąć pianino z klientem, bo sam by pewnie nie dał rady. Także obmalowane.
Tak to wygląda, słuchajcie. Więcej na moim kanale. Jeżeli ktoś to ogląda teraz na TikToku, to pamiętajcie, ten cały projekt możecie zobaczyć sobie tygodnie, od samego początku, kiedy go zacząłem kilka tygodni temu do dzisiejszego dnia. Także możecie spokojnie prześledzić każdy jeden dzień, co tu się działo. Super, co? Dobra, ja jeszcze kilka fotek strzelę i zmykam. Pozdrawiam. Dobra, jeszcze jeden look. I się żegnam. Wszystko pozbierałem, słuchajcie, wszystkie graty. Zostawiłem tylko resztę farb. Te ręce. Te ręce. Super. Naprawdę fajna robota, powiem wam szczerze. Teraz, a teraz, proszę państwa, jedziemy do domu. Mam nadzieję, że się nie spóźnię odebrać syna. Na pewno spóźnię się odebrać samochód. Fucking hell. Ona jeszcze chwilę pogadała. Wiecie, jak nie możecie tak wyjść nagle na końcu projektu i powiedzieć: dobra, naraz to spierdalam. <laughs> Byłem tu kilka tygodni, nie mam czasu, dobra, śpieszę się. Nara. Nara, wychodzę. <laughs> No nie jesteście w stanie czegoś takiego zrobić. Nie możecie nawet czegoś takiego zrobić. Graty pozbierałem, pozbierałem. Ładowarkę wziąłem, wziąłem. Jedziemy do domu. Która jest godzina? Ktoś wie? Teraz trzeba sprawdzić. Pogoda, powiem wam, też udała się, bo teraz zaczyna padać. Nie wiem, czy już widzicie krople. Tablicy nie wziąłem. Fuck, wiedziałem, że czegoś nie wziąłem. Muszę zawrócić, wziąć tablicę. No i jest numer. A godzina jest, no mam, powiem wam, idealnie godzinę, żeby dojechać do domu i odebrać syna. Wczoraj poprosiłem najstarszego, żeby poszedł po najmłodszego i spóźnił się pięć minut, słuchajcie, i awanturę mi robili tamci, że pięć minut spóźnione jest odebranie dziecka, że oni muszą to zreportować. Ja mówię, ja, dobra, luz. Więc e, muszę tablicę wziąć. A ja się z wami żegnam. Miłego wieczoru, dnia i poranka wam życzę. Mam nadzieję, że wam się podobał ten projekt, ta cała przygoda z tym projektem. To była naprawdę podróż. Wyjątkowa podróż. Tamten projekt był wyjątkowy, ten, to była wyjątkowa podróż dla mnie. Mam już, zobaczcie, kilka tygodni później ja już zrobiłem piękny projekt następny. Jestem zadowolony. Naprawdę zadowolony. Także zobaczymy się jutro na dachu.
Figure out just what to do. I'm going crazy without you. You're all I ever wanted.
You're all I ever needed. So tell me what to do now when I want you back.